Drodzy rodzice, pozwólcie, że opowiem Wam kilka słów na temat Mała Lingua Drama Project. Co to takiego? W szkole Infinity, Infinity Kids, w której uczą się Wasze dzieci, uczymy języka angielskiego właśnie taką metodą, metodą Mała Lingua. To nas wyróżnia. Wyróżnia nas wśród szkół językowych tutaj w Krakowie, ale i też w okolicy. Nikt takiej metody nie ma. Szczególnym elementem tej metody jest właśnie ten projekt dydaktyczny Mała Lingua Drama Project. To jest całoroczny projekt dydaktyczny, w którym nasi blabersi jadą z nami, kosmitami, bo oni są z kosmosu, do jakiegoś kraju na naszej kuli ziemskiej. W tym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, blabersi wybrali się, wybierają się do Stanów Zjednoczonych. Na specjalnie przygotowanych zajęciach wasze dzieci uczą się o Stanach Zjednoczonych. Kulminacją tego projektu jest przedstawienie, przedstawienie w wykonaniu waszych dzieci, które odbędzie się w tym roku piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sali teatralnej przy parafii Świętej Jadwigi na ulicy Łokietka sześćdziesiąt. piętnastego czerwca od godziny dziewiątej. Mamy tam zaplanowanych kilka elementów, ale tym głównym będzie właśnie przedstawienie. Nasze dzieci już teraz z naszymi lektorami przygotowują się do tego przedstawienia. Dostali rolę, dostali informacje, czego się muszą nauczyć, aby ładnie przedstawienie wyszło. Niektóre dzieci będą śpiewać, niektóre będą po prostu przedstawiać. Nasza prośba, abyście pomogli waszym dzieciom w tym przygotowaniu, abyście nauczyli się razem z nimi tych ról i wspierali ich w tym stresie, który pewnie jest, aby to wszystko pięknie i ładnie. Pomyślcie również o tym, aby zarezerwować już czas piętnastego czerwca od godziny dziewiątej oraz pomyślcie nad strojem dla waszych dzieci. Nie musi to być nic szczególnego, ale patrząc na role, które mają, na pewno coś fajnego wymyślicie. No i mam nadzieję, wszyscy widzimy się piętnastego czerwca, bo będzie to nie tylko przedstawienie, ale zakończenie naszego roku szkolnego, gdzie podziękujemy Wam za wspólny rok, gdzie dzieci dostaną dyplomy i jakieś małe upominki. Do zobaczenia piętnastego czerwca.